Marzysz o sprawiedliwym podziale majątku po śmierci osoby bliskiej? Zastanawiasz się, jak wygląda dziedziczenie ustawowe, a szczególnie jaka część przypadnie małżonkowi, a jaka dzieciom? Oto odpowiedź. Rozdzielność majątkowa nie zmienia zasad dziedziczenia ustawowego. Choć małżonkowie mogą dysponować odrębnymi majątkami, dziedziczenie odbywa się na tych samych zasadach. W skład spadku wchodzi wyłącznie majątek osobisty zmarłego. Nie liczy się majątek wspólny, ponieważ taki nie istnieje. W przypadku braku testamentu najpierw dziedziczą dzieci oraz małżonek. Nawet jeśli para miała rozdzielność majątkową, małżonek zawsze otrzyma część spadku, minimum jedną czwartą całości, a reszta trafia do dzieci. Gdy nie ma potomków, spadek przypada małżonkowi i pozostałym członkom rodziny, na przykład rodzicom lub wnukom. A więc to, co powinnaś zapamiętać, małżonek zawsze dziedziczy część spadku, niezależnie od ustroju majątkowego. Dzieci dziedziczą po rodzicu, nawet przy rozdzielności majątkowej. Rozdzielność majątkowa nie zmienia reguł dziedziczenia, choć wpływa na wartość majątku osobistego, który wchodzi w skład spadku. Interesujące to zaobserwuj po więcej.